Witam ponownie w następnym odcinku. Zagrajmy w Let's Play Stonekeep. A to jest wejście na górę, tu ostatnio przerwaliśmy. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj szło. Jeżeli dalej będzie taka klatkownia jak poprzednio, to ja dziękuję bardzo za taką współpracę i zmienię po prostu i zmienię technikę nagrywania na... Chyba tak zrobię, bo widzę, że tu dalej jest klatkownia, zwłaszcza jak się mrówka pojawi. Zmienię technikę nagrywania, to już byłem. Więc czemu mi ta mapa pokazuje, że tu mnie nie było? Byłem do diaska. No wiecie co? Nie wiem, nagram trochę i zobaczymy. Żeby tu mrówka mnie ominęła? Ominęła mnie mrówka, to nic. Zwłaszcza walki z mrówkami się przycinają. Nie wiem czemu. No mówię wam, pierwszy odcinek jak nagrywałem było znośnie. No powiem szczerze, że teraz jest chyba lepiej niż było poprzednio. Co my tu mamy? Też jakieś zacięte drzwi. Dobra, nie będę ich oznaczał co chwilę, bo widać na mapie, że jest zacięte. Mhm, dobra. I obejdziemy jeszcze to dokładnie. No nawet mówię wam, bez tej mapy to po prostu bida straszna. Co my tu mamy? A tu byliśmy już, sobie przypominam, tu był był, co było coś tam z kluczem. I otwarte. Więc zajrzyjmy. Wow. Galotki chyba. Tak. <laughs> Skórzane, ciasne, metalowe jajognioty. Tak zwane. Metalowe w sensie, nie, że nie z metalu, tylko noszone przez wokalistów metalowych. Sami wiecie, o co chodzi. Mamy tutaj dwa złamane miecze, zupełnie do niczego nieużyteczne. A najważniejsze, że mamy skórzane jajognioty, teraz nas mrówki nie będą mogli gryźć w nabiał. <clears throat> Powiedzmy. Mhm, dobra. Taka mała, króciutka przerwka. Chciałem sprawdzić, jak to idzie. No i mam złe wieści. Klatkuję. Jak nie nagrywam, to jest dobrze. Jak nagrywam, jest fatalnie.
Nie wiem, czy to jest odczuwalne. W filmie to nie jest bardzo odczuwalne. W filmie to nie jest bardzo odczuwalne, ale jak nagrywam, to po prostu jest kaszanka. Mam jeszcze jedną metodę, którą wypróbuję. O! Chyba coś widziałem. Tak. Korzonek. Taki miły sekrecik. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Tu jesteśmy. Mm, dobrze. Tu wszystko odkryte. Obejdziemy sobie dookoła to coś. Po prostu nie, to się po prostu nie da tak. I powiem wam, że nie wiem dlaczego. Wczoraj nagrywałem i to kurczę po kawałki po dziesięć minut prawie i było wszystko dobrze. A jest źle. Dobra, wiecie co, ja to zrobię małą przerwę i postaram się kawałeczek nagrać. Kawałeczek nagrać w starym, w starym stylu. Przepraszam, co ja gadam? W nowym stylu. Jestem jakiś rozkojarzony. Robimy sobie save'ika. A niech będzie to. Dobra, być może będzie trochę gorsza jakość obrazu, zobaczymy. A chociaż może nie, niezauważalnie. I zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Bo w tym momencie, jak ja to nagrywam, to powiem wam, że mam bardzo duże problemy z synchronizacją tego wszystkiego. Jak co ja gadam, to czasami mam dziesięć sekund aż wyprzedzenia tekstu do obrazu, znaczy tekstu mojego komentarza. Dobra, więc na trzy cztery włączam nowy sposób nagrywania. trzy cztery. Jak na razie masa, ogromna masa niepowodzeń, strzała super, strzały są super. Ludzie, taka masa niepowodzeń, że to aż, aż boli. To wrzucamy, nie wiem do czego to w ogóle potrzebne. Podejrzewam, że do niczego. Hmm, dobra. Chciałem sobie zwiedzić piętro. Najlepiej było zwiedzić tutaj. Dobra. Może się uda.
To ja tędy, tędy przylazłem i się wracam teraz, tak? No dobrze, można i tak, można i tak. Dobra, zwiedzimy tam piętro. Zobaczymy co dalej. No jest trochę klatkownia, ale... A co zrobić? Co zrobić? Nic się nie da zrobić. Dobra, chodźmy na górę. Tylko że na górze trzeba będzie uważać na żabole. Ale przecież mam strzałę. Tak, dwa żabole poszły. Klatkownia niesamowita. Dobra. Udało się. To najważniejsze. Zaraz zobaczycie, co to za osiągnięcie. O, jest strasznie. Naprawdę jest strasznie. Nie mam pojęcia, dlaczego poprzednim razem jak grałem w ten sposób, to było dobrze. A teraz jest źle. Chyba muszę po prostu zrobić ten format i się nie caskać. Tylko człowiek jest taki leniwy, żeby format robić. Format jest straszny. Dobra, masz tu strzałę w twarz. Hmm. Trzeba przyznać, że strzała jest potężną bronią. Sprawdźmy, co z tej skrzyni. Nie mamy żadnego klucza? No co wy? No jest jakiś. Ale zdaje się, że nie działa. Ej, zadziałało. Oliwa, dobra. Dwie oliwki też dobre. Bierz to i chodź, spadamy. A? Korzonek. Czy tam coś jeszcze miał? Coś miał jeszcze. Nie wiem, co to było. Jeżeli coś nowego powinno pojawić się na górze, nie. W takim razie nic nowego. Na tym piętrze będzie coś jeszcze dużo bardziej fantastycznego.
Słyszycie ten wspaniały dźwięk orzeźwiający? Mamy fontannę. Proszę, oto fontanna, która leczy wszystko. Zawsze i nigdy się nie kończy. Coś pięknego. Dobra, wychodzimy. Nie ma tu sekrecików żadnych? Nie ma chyba. Dobra. Wiecie co? Na dzisiaj skończę, ponieważ ja już zmarnowałem sporo czasu na dokładnie trzy poprzednie próby, w których nawet jeżeli z obrazem wszystko było w porządku, to był problem z dźwiękiem. O, tam mamy jeszcze tego pana, poznamy. Pan o dziwnym głosie.
Beware the Kevin of Bath.
Strzeż się Kevina z Bas. Um, I od razu powiem, że można go zabić normalnie. Jest duży, ale normalnie się go zabija. I tam za nim nic nie ma, on do niczego nie służy, więc no, jest dziwnym stworem raczej. Dobra. W takim razie ja to się pobawię w synchronizację, no i zapraszam do następnego odcinka. Także pozdrawiam Was i mam nadzieję, że w jakiś magiczny sposób jesteście zachęceni do obejrzenia następnego odcinka. Mam nadzieję, że będzie lepszy. Dobra, pozdrawiam, cześć.